To jest taka ciekawostka w sumie, że mm, ja tak sobie śledzę faktycznie te komentarze. Ty tańczysz z Tomkiem, Agnieszka tańczy z Filipem i bardzo często y, tutaj w tych komentarzach i, i w jakichś takich mm, sytuacjach, że ktoś wypowiada się na temat tańca, jest też dużo o ich emocjach i właśnie o takim łączeniu ich y, jako parę, nie tylko taneczną. U was czegoś takiego nie ma. Jak myślisz, z czego to wynika? No bo przecież Tomek też ma żonę, Filip też ma żonę, tańczycie, y, obie jesteście bardzo pięknymi tancerkami i te ruchy są niesamowicie sensualne.
Wiesz co, to każdy taniec ma swoją historię. Przed, ym, wiesz, my, każdy z nas tańczy coś innego. To nie jest tak, że stajemy do konkursu i obydwoje, y, obie, obie pary tańczą na przykład rumbę, kizombę i tak dalej. Każdy z nas, z nas ma inny taniec, inny utwór. Y, utwór też podpowiada trochę, co musisz y, w tej choreografii, choreografii przekazać. A taniec jest taki, że my jesteśmy aktorami. My jesteśmy aktorami, jesteśmy tego uczeni. Filip jest aktorem, Agnieszka również jest aktorką, więc y, ja bym się nie doszukiwała tutaj takich rzeczy, bo oni są bardzo dobrym teamem. Bardzo dobrym teamem. Oni się świetnie dogadują, oni przegadują każdą choreografię, jak chcieliby ją przekazać, e, jaką historię chcieliby tam e, za-, zawrzeć, więc e, po prostu tańczymy zupełnie coś innego i myślę, że tak bym to pozostawiła.